Mówimy sobie w szatni pewne rzeczy, a wychodzi na to, że to jest k***a, pitu pitu pierdolenie o Chopinie. Trzy błędy, k***a, dzięki Bogu nie potrafią rzucić do pustej bramki. Zapomnieliśmy, jak gramy? I nie, ej, nie, że sędzia, nie, że k***a, coś tam. To jest nasze granie, nasze błędy. Wracamy z powrotem do grania. Puszczaj mi skrzydło, rozciągamy grę jak najdłużej. W obronie, jeżeli można, jeżeli będzie okazja, to ślizgać wchodzi do obrony, tak? Pamiętacie, że im zabierasz tempo grania. Tam trzeba się przyłożyć, tam, w pierwszej połowy, a to co się dzieje, to jest jakieś porno! Ja nie wiem, jak to nazwać. Gwiazdeczki sobie chodzą po boisku, podania piękne, ale zapomnieliście, że trzeba w piłkę ręczną grać. Kurde. Dupę w krok, jedziemy.
Mógłbym opowiadać godzinami, jak ta nasza kadra się tworzyła od jakichś tam ciągów niepowodzeń. Nie mogliśmy awansować w ogóle do imprezy głównej poprzez jakiś skomplikowany system eliminacji, zmiana jednego trenera, drugiego trenera, w końcu za panowania Bogdana Zajączkowskiego udało nam się trafić na nadgryzionych Norwegów. Oni mieli problemy ze zmianą pokoleniową, coś tak my mieliśmy dosyć niedawno. Udało nam się wygrać dwumecz, w końcu awansować na wielką imprezę, gdzie pojechaliśmy i było baty, baty, baty i do domu. Następna impreza, baty, baty, baty i do domu. I tak myśmy się w tych bólach rodzili, aż kadrę objął Bogdan Wenta i tchnął w nas coś takiego, co nas pociągnęło już do tych sukcesów. Wydaje mi się, że te lata suche kończą się teraz. Mamy fajny zespół już w reprezentacji. Już nie możemy mówić, że są młodzi i nieograni, bo, że tak powiem, na tej gadce związek jedzie już od kilku lat, a to są cały czas ci sami chłopcy i oni rosną. Widać, że mam na co dzień z większością z nimi kontakt w naszej ekstraklasie i to już są naprawdę klasowi zawodnicy. Poparci jeszcze kilkoma zawodnikami, którzy grają na co dzień w ligach zagranicznych. Także tworzy się fajna grupa. Oczywiście oni potrzebują spokoju i troszeczkę szczęścia. Szansa jest ogromna. Mam nadzieję, że nasi reprezentanci zdają sobie z tego sprawę i patrzą w ten sposób. Nie patrzą na zasadzie, że wygrajmy jeden mecz i starajmy się wyjść z grupy, bo to nie o to chodzi. Tylko wygrajmy to, co możemy, a możemy to. I tam jest ten cel. Nie tu, tylko tam jest ten cel. Dokładnie. Jak my siedzimy tutaj, będziemy opowiadać, co znowu było źle zrobione, a dlaczego tak, a dlaczego to nie pchnie nas do przodu. Zostawmy już to, co było i popatrzmy na to, co mamy i co możemy zrobić, żeby było tylko lepiej. To są upadki, wzloty, to jest naprawdę roller coaster emocjonalny Raz jestem wynoszony wysoko w niebo, a za chwilę mnie brutalnie kopniakiem w tyłek ściągają na ziemię, także do tego się trzeba przyzwyczaić, ale jest to część mojego życia, taka dosyć duża część mojego życia, strasznie to lubię, bardzo to kocham. Nie wyobrażam sobie życia bez hali, bez szatni, emocje, wyjazdy, co z jednej strony jest bardzo, bardzo męczące, z drugiej strony bardzo, bardzo relaksujące i kształcące.
Dokładnie.
Podróże kształcą w jakiejkolwiek formie by nie były. Także kontynuuję etap życia, który już w pewnym momencie zamknąłem, tylko jestem troszeczkę z innej strony. Mam szczęście. <laughs> Ktoś tam nade mną czuwa, kiedyś mi ktoś powiedział, że mam dobrego anioła stróża. Nie będę go wyprowadzał z błędu, niech tak będzie. Mam swoje cele, które chciałbym zrealizować, ale tak już mówiłem wcześniej, to nie wszystko zależy ode mnie. Trzeba mieć tego szczęścia w życiu, ale dokładnie tak sobie tą swoją drogę wyobrażam. Na dzień dzisiejszy jestem tu, gdzie jestem. Jestem bardzo szczęśliwy, że mam możliwość przede wszystkim nauki, rozwijania się, ale mam też wpływ na wielu młodych ludzi, którzy rosną w moich oczach, stają się z dnia na dzień coraz lepsi i to też jest dla mnie taka nobilitacja, że biorąc chłopaka na przykład znikąd, widzę, jak z brzydkiego kaczątka rośnie nam piękny łabędź i później my wszyscy, kibice piłki ręcznej, mamy z tego profity. Trzeba pracować. Nic innego, tylko pracować, ciężko pracować i jeszcze raz pracować.